Powstaje polska wersja Severance. Co robisz? Bo ja wybieram obsadę. Zacznijmy od samego Lumonu. Moim zdaniem w Polsce to powinien być na przykład Polex albo Mindpol, rozum Polaka. Mark S., Marcin Dorociński albo Artur Żmijewski. Gemma, Maja Ostaszewska. Helly R., tutaj mam dwa typy. Może to być Magdalena Walach po warunkach albo Małgosia Foremniak. I jak Artur Żmijewski byłby Markiem S., to mielibyśmy wielki powrót początku na dobre i na złe. Dylan, Mietek z Ojca Mateusza, ewentualnie Adam Woronowicz. Irving, totalnie Tomasz Kot. Bert, Andrzej Seweryn. Harmony Cobel, tutaj może być Krystyna Janda albo, uwaga kontrowersyjne, Agata Kulesza, ale ja uważam, że ona ma w sobie dużo takiego spokoju, a jednocześnie kurwików w oczach. A teraz musicie mi pomóc, bo absolutnie nie wiem, kto w Polsce miałby tak dużą charyzmę, żeby zostać Milchikiem, zwanym również Milkshake'iem, więc dajcie znać w komentarzach.